Jaka wiedza z zakresu B D M jest przydatna? O czym milczą eksperci? Czy milczą? Nie wiem, ale warto chyba jest to tak naprawdę napomknąć. E, jaki jest rynek? Jaka jest konkurencja? Jeszcze jedna rzecz, o której bardzo często wszyscy zapominają, ale na jednej z rozmów, którą kiedyś odbyłem, zapytano mnie o to i uważam, że to było super świetne, super świetne pytanie i w ogóle duży ukłon dla firmy, która mnie o to zapytała, ale do tego zaraz dojdziemy. Rynek. Nie chciałbym was tutaj jakby czarować, że jest kolorowo, to znaczy przychodzicie, siadacie, uśmiechacie się, robicie piękne relacje, kilka, że tak powiem, strategii, co oczywiście też zajmuje czasu i będzie wszystko super. Nie, wcale tak nie jest, rynek jest teraz ciężki, rynek jest hardcore naprawdę mocno. Eee, klienci są bardzo ostrożni, oglądają każdą wydaną złotówkę, dolara czy euro z każdej strony po piętnaście razy, zanim, e, zanim to wydadzą, więc te procesy sprzedażowe też niejednokrotnie muszą się, e, mogą się wydłużać. Tak, nie jest to tak jak, nie wiem, lat temu dwadzieścia, trzydzieści, czy w latach dziewięćdziesiątych, w momencie jak było, nie wiem, zaraz po komunie, gdzie w zasadzie czego by się nie zrobiło, to rynek tego potrzebował. Teraz już jest trochę inaczej, trzeba się do tego potrafić dostosować, więc też miejcie to na uwadze. Konkurencja. To jest w zasadzie tak samo jak w przypadku rynku. Konkurencja też może być różna. Tak jak już mówiłem wcześniej, takich rzeczy, jakie robimy my, robi, robią setki firm na świecie. Tak? Mamy osiem miliardów ludzi na świecie ponad, w związku z czym na pewno i firmy, które robią bardzo podobne rzeczy do nas. W związku z czym też należy mieć na to, na to uwagę i faktycznie taką konkurencję śledzić. Ja nie mówię, że chodzi o to, żeby kogoś stalkować, tak? Tylko faktycznie sprawdzać, w którym kierunku co idzie, tak żeby mieć lepsze rozeznanie rynku. No i teraz dochodzimy do tematu stresu. Eee, powiem wam tak. Ilość razy, jakie usłyszycie nie, nie, nie chcemy, nie, nie potrzebujemy, nie, to nie działa, nie, nic z tego nie będzie, nie, bo nie <laughs> i szereg innych przypadków, jest po prostu niesamowita, tak? W sensie musimy mieć tego świadomość. To, to nie jest tak, że to jest jakby droga usłana różami i cały czas, że tak powiem, wszystko wspaniale działa. Nie, absolutnie nie. Jest bardzo dużo stresu, jest bardzo dużo dynamiki. Niejednokrotnie naprawdę w ostatniej chwili rozgrywają się tematy warte miliony, które naprawdę mogą być albo nie być dla firmy, czy dla osoby i tak dalej, mogą o tym stanowić. Także musimy też potrafić sobie w jakiś sposób z tym stresem radzić. Miejcie to na uwadze, zobaczcie sobie, poczytajcie troszkę rzeczy o stres managemencie, da się to zrobić, jest, metod jest naprawdę mnóstwo, także myślę, że tak z mojej strony mógłbym wam podpowiedzieć, że żebyście pozostali dobrzy w tym, co robicie i żebyście posiadali, żebyście faktycznie byli w stanie odnaleźć się w rzeczywistości, która jest bardzo dynamiczna i która bardzo szybko się zmienia, to bardzo ważnym jest faktycznie dbanie o ten stres management, czy o niski poziom stresu, kortyzol, mówimy.